Bardzo się cieszę, że znowu jesteś ze mną albo z nami, bo są też jeszcze wiele innych ludzi. Jak jesteś pierwszy raz przy taką rutynę, to jak coś jest niejasne, to może poczekaj, oglądnij to najpierw ten film, jest taki tak cały czas dostępny. I jak mamy tu taki pasywny rozciągany, taki aktywny rozciągany, po prostu między te dwie aktywne i pasywne rozciąganie nie może być przerwy, po prostu to ma być jeden równy ciąg, ale wszystko w trakcie tej rutyny po prostu zostaje, ja sądzę, że automatycznie wyjaśnione. Zacznijmy z naszym kręgosłup szyjnym. Zaczniemy po prostu prawy bark ściągniemy w dół. Patrzymy prosto. Wszystko oczywiście z czasem. I lewą ręką ciągniemy naszą głowę na lewą stronę. W ten sposób. W ten sposób. Dokładnie tak. Można trochę brodę jeszcze dać do klatki, wtedy jest jeszcze bardziej ten ciąg. I tak rozciągniemy tu ten cały bok naszego kręgosłupu, te mięśnie, one są bardzo głęboko. Teraz będzie pierwszy aktywny rozciąganie, dokładnie teraz. Głowa chce tak jakby do góry i na prawo, tylko wszystko trzymamy, a nie milimetr ruch. Głowa chce do góry, do góry, puścić i dalej rozciągamy na lewą stronę. Pasywny teraz. Bark piękny w dół. Czas leci, jeszcze 5 sekund i druga aktywne rozciąganie. Dokładnie teraz głowa chce tak jakby na prawo i do góry. Na prawo i do góry. Zablokujemy go. Ciąg, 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 ciąg. Puścimy i dalej pasywnie ciągniemy naszą głową na lewą stronę. Pięknie to zrobisz. Takie ćwiczenie mojej jakości. Zaraz będzie ostatnie, dokładnie teraz. Pasywne, głowa chce do góry, na prawo i do góry. Na prawo i do góry. Jeszcze ciut, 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 jeszcze ciut, ciut, ciut. I puścimy. I rozciągamy go pasywnie na lewą stronę. Prawy bark w dół, to przypilnować, prosto siedzieć. Tylko kręgosłup szyjny w tym moment pracuje. Super to robisz, jeszcze 3 sekundy. I dokładnie teraz mamy 2 minuty. Pomalutko z tego wychodzimy. Pomalutko. Trochę rozruszać to wszystko. Wszystko jest teraz tak jakby nowe i obce. Zresetujemy czas.
I teraz oczywiście druga strona. Teraz wciągamy tak jakby lewy bark w dół, prawą rękę patrzymy prosto, nie? Prawa ręka, ruszymy z czasem, z prawą ręką ściągniemy taką głowę teraz tak na bok, w ten sposób, w ten sposób. Też tutaj można brodę troszeczkę tak jakby do klatki, żeby jeszcze bardziej ciągnie. I rozciągamy to na razie pasywnie. Pierwszą pół minuty. Rozciągamy to pasywnie. Dokładnie za 4 sekundy będzie pierwszy aktywny. Dokładnie teraz. Głowa chce tak jakby na lewo i do góry. Na lewo i do góry, tylko ani milimetr ruch. Na lewo i do góry. I puścimy. I rozciągamy go pasywnie dalej. Prosto siedzieć. Bark w dół, lewy bark w dół. I tak go rozciągamy dalej pasywnie. To jest po prostu piękne. Jeszcze sekundę. I druga aktywna. Głowa chce do góry, na lewo i do góry chce nasza głowa. Na lewo i do góry. Na lewo i do góry. Jeszcze ciut, ciut. Puścimy i rozciągamy go dalej pasywnie na prawą stronę. I rozciągamy, rozciągamy, rozciągamy. Pięknie to robisz. Brodę trochę do klatki, jak się da. I teraz ostatni aktywny, teraz głowa chce na lewo i do góry. Na lewo i do góry. Jeszcze ciut, ciut, jeszcze ciut, ciut, jeszcze, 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 jeszcze. I puszczamy. I rozciągamy dalej pasywnie. Czujesz, jak głęboko dociągnie. Dokładnie ten miesiąc jest nam potrzebny. Ich jest tam wiele, ale wszystkie hurtem teraz tutaj rozciągamy. Jeszcze ciut, ciut, jeszcze 3 sekundy, jeszcze 2 sekundy, jedna i wychodzimy z tego. Wolno i świadomo, wszystko nie szarpniemy. Poruszamy troszeczkę i pierwsze ćwiczenie zrobione. I teraz robimy coś dla nasz bark. Następne ćwiczenie, które dzisiaj robimy, rozciąga nasz bark w ten sposób i jest nam to potrzebny albo taki pas od spodnie, albo ten nasz pas. On jest po to potrzebny. Musimy go teraz tak założyć, żeby stabilizować nasze łokcie, żeby one się po prostu tutaj nie rozjadą albo się skinęły. Po prostu one muszą być po prostu stabilizowane. I Ja wezmę ten nasz, ten. Dokładnie tu zakładamy go. Tu tak samo, żeby jest to stabilne. Trochę wyżej. Nie? Ruszamy z czasem. Tutaj siedzimy na piętach. Jak nie siedzisz na piętach, no to zostajesz tutaj. Tu w tej ćwiczeniu to jest akurat obojętne, bo tutaj akurat kolana nie chcemy rozciągać. Ruszamy teraz z czasem. I nasze ręce teraz idą do przodu w ten sposób i tak rozciągamy nasz bark. I tak rozciągamy nasz bark. Dokładnie tak. Lewa i prawa strona jednym zamachem. Trochę do przodu jeszcze może. I tak ładnie wisieć. I dokładnie teraz aktywny, to znaczy pchamy oba ręki do podłogi. Oba ręki do podłogi, pchamy do maty, do maty, do maty, do maty. Puszczamy i dalej pasywne. To można powiedzieć, wisimy w te ćwiczenie, bo to teraz grawitacja robi, nie? To jest w ogóle łatwo. Te 3 sekundy, następna aktywna. Dokładnie teraz pchamy oba ręki do maty. Oba ręki do maty, pchamy, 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 jeszcze 5 sekund. Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze, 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 puścić i resztę robi grawitacja. Wisimy w te ćwiczenia. Widzisz, jak ja was oszczędzam? Grawitacja dla nas pracuje. Coś pięknego, nie? 3 sekundy i ostatnia aktywna. Dokładnie teraz oba ręki pchamy do maty. Pchamy do maty jeszcze bardziej, 5 sekund jeszcze pchaj, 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 jeszcze ciut, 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 pchaj, pchaj, pchaj. I puścić. I grawitacja robi resztę. Dla ludzi, którzy mają problem z barkiem, to jest po prostu rewelacja. Oczywiście to boli, tylko to tak ma być, bo chcemy coś zmienić. Jeszcze 5 sekund. I ten program musimy zapisać. Dokładnie teraz wychodzimy. Pas zostaje i ciągniemy teraz tak jakby nasze ręce do tyłu. Ciągniemy do tyłu, ciągniemy do tyłu. Jeszcze ciut, ciut. 80%, 85, 90%, 5, 6, 7, 8, 99 i 100%. Program zapisany. Perfekt. Perfekt to robiłeś. Zegarek zresetujemy. To mamy teraz rozciągnięte. Teraz atakujemy drugą stronę. To robimy w ten sposób. To może być też ten sposób od spodnia. W ten sposób.
Bierzemy ten pas, może akurat ten pas od spodni teraz wezmę, żeby widzieć, to wszystko można wykorzystać do tego, nie? Trzymamy go w ten sposób, widzisz? Idziemy tu wygodnie na tą matę. I teraz nogi są w tej pozycji, to po prostu nie prosto, po prostu najlepiej w takiej pozycji, po prostu to jest po prostu bardziej bezpieczne. Zakładam tu jeszcze ten pas, ruszamy z czasem, tak, czas już leci. I w ten sposób idziemy teraz tu do tyłu. Widzisz, jak idę do tyłu? I tak to rozciągamy. Może jeszcze ciut, ciut. O, to jest fajne. Już ciągnie. Czekamy, że nasza powierzchnia się teraz ona musi się robić płynna. I dokładnie teraz będzie pierwszy aktywny rozciąg. Dokładnie teraz pchamy te ręki do podłogi. Pchamy tak jakby w dół. I jeszcze ciut, ciut pchamy w dół. Jeszcze ciut, ciut, jeszcze ciut, ciut. Puścić. I może, o widzisz, poszło milimetr dalej. Zawsze pod tym aktywnym idzie trochę dalej. I znowu czekamy. Nic nie robić, tylko czekamy. Powierzchnia znowu robi się płynna i pota się. I teraz za 2 sekundy. Aktywne, pchamy nasze ręce do podłogi, tak jakby w dół. Oba ręce w dół, w dół, w dół. I jeszcze, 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 jeszcze. Puścimy. I może idzie jeszcze, o widzisz, poszło jeszcze milimetr dalej. Może u ciebie też, nie? Jak nie idzie, to zostań tak, nie? Nic na siłę. Nic na siłę. Ale trochę ciągnąć musi, bo chcemy coś zmienić. Jeszcze 3 sekundy. Jedna. I aktywne. Ręce pchamy do podłogi, do maty albo w dół. I pchamy. I jeszcze minutę, jeszcze sekundę. I puścimy. I jeszcze poszła. Widzisz? Widzisz, jak to idzie? Perfekt. Perfekt. I teraz tylko czekamy. Czekamy jeszcze 10 sekund. 5. 2 i 1. I teraz tak samo tutaj wychodzimy i ten program też musimy zapisać. Wciągniemy te ręce teraz do góry. Ciągniemy do góry. Ciąg, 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 ciąg. Jeszcze ciut, ciut, jeszcze ciut, ciut. 80%, 90%, 5, 6, 7, 8, 9.
I program zapisany. Trochę rozruszać się. To jest po prostu perfektnie. Super to zrobiliście. Jestem dumny z Was. I następne ćwiczenie też tutaj zostajemy na matę. Następne ćwiczenie. Rozciągamy po prostu takie nadgarstki. Tutaj w ten sposób. I tu mamy teraz dwa wersje. Jeżeli siedzisz już na piętach, to robisz to siedząc na piętach. Nie? To ćwiczenie wygląda w ten sposób. Siedzimy na piętach, obydwa ręce na zewnątrz i tutaj położymy ich, kciuk jak najbliżej palce. I tak idzie bark do tyłu i rozciągamy tutaj z przodu te wszystkie cięgła. Jeżeli nie siedzisz na piętach, to musisz po prostu to robić na czworaka i po prostu w ten sposób to zrobisz, nie? Tylko jak już siedzisz na piętach, to masz teraz tak jakby dwie ćwiczenia naraz, po prostu rozciągasz ten mięsień tutaj z przodu i jeszcze tu te nasze dwa nadgarstki, nie? Musisz wybrać coś dla ciebie, po prostu jak siedzisz na piętach, lepiej by tak, nie? Ok, oczywiście też tutaj wszystko z czasem. Ręce na zewnątrz, kciuk jak najbliżej palce i bark idzie do tyłu. I bark idzie do tyłu. I tak to rozciągamy. Widzisz, dwa ćwiczenia naraz. Ten, kto robi to na czworakach, oczywiście też jest dobrze. I teraz będzie pierwszy aktywny rozciągany, dokładnie za sekundę. Teraz pchamy te nasze palce do maty, tak jakbyśmy chcieli robić takie pięć. Kciuk, wszystko. Końcówki muszą być białe. Puścić i dalej rozciągamy. Dalej rozciągamy. Ten, kto robi to teraz na czworakach, bo nie siedzi na piętach, ty jeszcze nie siedzisz na piętach. Jak będziesz ze mną, będziesz siedział. Uwierz mi. Za sekundę i aktywne. Palce do maty. Do maty, kciuk, wszystko. Końcówki muszą być białe. Jeszcze mocniej. Puścić i trochę do tyłu. Ale to jest fajne, prawda? Bark do tyłu. To jest po prostu super. Ile z tą ćwiczenie można operację omijać, nawet nie uwierzysz. I rozciągamy to wszystko. Jeszcze jedna aktywna będzie. Dokładnie teraz palce do maty. Chcemy tak jakby taki pięść zrobić. Oczywiście to się nie da. Zero ruch. Jeszcze ciut, jeszcze ciut, puścić i bark jeszcze idzie milimetr do tyłu. Jeżeli się da, jak nie, to zostajesz, nie? Nic na siłę. I tak tu mamy dwa ćwiczenia tak jakby naraz zrobione.
Jeszcze ciut, ciut. I też ten program musimy zapisać. Dokładnie teraz musimy dokładnie 2 minuty. Zostajmy tak i teraz nasze palce wciągniemy do łokci. Palce do łokci. Ciąg jak najbliżej palce. Ciąg, ciąg, ciąg. 60%, 70%, 80%, 90%, 5, 6, 7, ciut, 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 więcej, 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 więcej. I program zapisany. Perfekt. Naprawdę dobrze to robicie. Mamy dwa ćwiczenia naraz zrobione. Robiliśmy teraz coś dla kolana. Jeszcze nasze nadgarstki teraz są tutaj rozciągnięte. No i teraz jeszcze będzie taka ćwiczenie, będziemy teraz trochę odpoczywać po prostu, nie? Zasłużyłeś na to. Ta ćwiczenie po prostu leżymy na plecy i robimy taką rotację przez naszego całego ciało. To jest też taki ruch, który po prostu za rzadko robimy. I robimy to w ten sposób, że lewa noga tak jakby idzie teraz tak na prawo, w ten sposób, w ten sposób i ta ręka idzie tutaj. I tylko tak leżymy. Resztę robi grawitacja. I tak odpoczywamy. Będzie teraz tutaj ciąg, tu ciąg, tu może być ciąg, nawet tu na górze. Wszystko jest w porządku. Wszystko jest w porządku. Głowa tak samo w tej stronie. Jeszcze tu teraz ciągnie. Tak samo. Tak samo. I odpoczywamy. Perfekt to robisz. Perfekt to robisz. Jak tutaj ciągnie w biodrach, to znaczy w biodra też już jest wszystko bardzo ciasno. Najwyższa pora to wszystko rozciągać. Perfekt to robisz. Perfekt. Perfekt. Czy 15 sekund. I mamy jeszcze drugą stronę. Jeszcze 10 sekund. Wytrzymaj jeszcze, bo to też nic nie robisz, ale to jest też trochę wysiłek potrzebny. I pomalutku wychodzimy z tego. Nie szarpać, nie szarpać, pomalutku na plecy z powrotem. Nie szarpać, nie szarpać, nie? Można nawet też trochę odpoczywać, bo to jest po prostu, to był duży wysiłek dla biodra. I wstajemy, odwrócimy się Na plecy. I teraz prawa noga idzie na lewą stronę. Tak jak to mieliśmy. I teraz ta ręka idzie tam i tak to teraz rozciągamy. W ten sposób. Teraz tak samo tu ciągnie na pewno. Tu ciągnie, tu ciągnie. Wszystko jest prawidłowe. Wszystko jest prawidłowe. Perfekt. Perfekt. I odpoczywać. Też te ćwiczenia musisz to oczywiście ten film dalej przekazać. Dużo ludzi ma problem z tym. Takie ćwiczenia po prostu mogą bardzo dużo problemy tak jakby rozwiązać, eliminować. Jeszcze pół minuty wytrzymasz na pewno. Tylko leżeć. Tylko leżeć. Może tą głowę trochę bardziej. 15 sekund jeszcze wytrzymaj, wytrzymaj. Wytrzymaj. I jeszcze ciut, ciut. Jeszcze ciut, ciut. Jeszcze ciut, ciut. I super to zrobisz. Pomalutku z tego też wychodzimy. Nie szarpać, nie szarpać. Kręcimy się z powrotem. Trochę odpoczywamy. Trochę odpoczywamy. No. Z powrotem na naszą pozycję. Następna rutyna zrobiona. Od głowy, można powiedzieć, do nogi. Możesz być dumny, że już dzisiaj taki aktywny byłeś i jak byłeś nowy, to może oglądaj ten film drugi raz, zrób to jeszcze raz ze mną. Ten film jest cały czas dostępny i widzimy się następną niedzielę. Powodzenia!